Halo, halo kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie na moim Simsowym kanale w The Sims dwa. Od kiedy The Sims dwa pojawiło się ponownie na eaapp, weszłam dopiero pierwszy raz, także tak jak mówiłam Wam w ostatnim odcinku z The Sims jeden, dzisiaj będziemy zagrywać się w dwójeczce. I tak jak właśnie też mówiłam Wam, kochani, w tym odcinku z jedyneczki, że moją ulubioną rodziną w The Sims dwa, którą ogrywałam się, słuchajcie, dniami i nocami za dziecka, była rodzina Biedak. Rodzina Biedak. W ogóle ten ekran wczytywania, słuchajcie, wspomnienia odblokowane, tak jak w jedyneczce, tak teraz w dwójce, ale w dwójkę grałam chyba e, najwięcej. Była to część Simsów, którą grałam e, najwięcej. No i już się nie mogę doczekać, aż zaczniemy sobie rozgrywkę. Nie będę tworzyła chyba na razie żadnej takiej swojej rodziny od podstaw w kasie i tak dalej. Będziemy sobie ogrywać właśnie e, rodzinami, które są tutaj w grze. Na pewno będę chciała jeszcze ograć e, rodzinę Przyjemniak. Jejku, jak mi się to długo ładuje, Wam też. Rodzinę Przyjemniaczek. Zobaczyć, co tam u naszych bliźniaczek słychać. No i dalej, słuchajcie, to już sobie zobaczymy, co czas pokaże. Nie no, muzyka jest, słuchajcie, niesamowita, uwielbiam, uwielbiam i jejku, cieszę się naprawdę, że kupiłam tutaj tę tą dwójeczkę i jedyneczkę, ale czad, ale czad. No i kochani, nasza rodzina Biedak, tak, tutaj jest z Plambobikiem nad y, domkiem. No i słuchajcie, myślę, że sobie dzisiaj tutaj przyjdziemy. Dzisiaj sobie przejdziemy. Jak e, pamiętamy Balbina, pamiętamy, ja pamiętam, bo słuchajcie, nie wiem, ile z Was grało, ile z Was nie grało w dwójkę, dajcie znać w komentarzach. E, O, Balbina jest w ciąży, Balbina jest w ciąży z, ze swoim zmarłym chyba mężem, nie? Dobrze pamiętam? Chyba tak. No i pojawi się kolejne nubu w naszej rodzinie i tutaj... Yy, czekajcie, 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 musimy sobie to wszystko przypomnieć. Dobra, ja chyba nie chcę tych samouczków, sruczków czytać. Yy, mamy młodego. Młody ma na imię. Jak ty masz na imię, młody człowieku? Nie, nie chcę włączyć podpowiedzi do gry. Błażej, Błażej, a ja myślałam, że Błażej, a ty Damian, no tak. E, ty jesteś Damian, okej. Błażej biedak szybko rośnie, a Balbina chce nauczyć go wszystkiego, co niezbędne w życiu. Klikaj na Błażeju, żeby nauczyć go chodzić i wypełnić dobrze. E, Okej, okej, wskazówki sobie wyłączyliśmy. No to słuchajcie, zajmiemy się tutaj rodzinny pocałunek, zajmiemy się troszeczkę Błażejkiem. Zdecydowanie dwójka, a kuku zrób, porównując do jedynki, to jest, słuchajcie, przeskok, taki przeskok, że jest to moim zdaniem nieprawdopodobne. I Ale wiecie, już są te dzieciaki normalne, już można tyle interakcji, no w ogóle tyle nowości, że jak ta dwójka wyszła po jedynce, no to był szok, to był szok. Dobra, on idzie, Damian, i on, jego dziewczyną jest Angelika, nie? Tak, Angelika, przyjemniaczek, on ma obawy, że złapią go, słuchajcie, że go złapią policjanci chyba. Zajmiemy się teraz właśnie tutaj naszym dzieciaczkiem, a Balbinka nie ma pracy, ona, słuchajcie, nie pracuje, tu nawet pizka leży, w ogóle jaka różowa kuchnia, podaj, a ty nie jesteś głodna, ty tobie bardziej chce się siku. Mogłabyś też tutaj nauczyć Błażeja korzystać z toalety, ja sobie przyspieszę trochę czas, ale powiem Wam szczerze, że to jak ona nam tutaj będzie zarabiać na życie, jak ona nam tutaj będzie zarabiać na życie, skoro ona nie ma pieniędzy. Może byśmy kupili jej jakąś sztalugę, tutaj chyba ona powinna być tak, w ogóle mamy tylko dziewięćset dwadzieścia dziewięć simoleonów, sztaluga kosztuje trzysta pięćdziesiąt. O, patrzcie, jaki mają basen! Postawimy im pod tym. A nie mogę altem jeszcze. Ajajaj. Chyba że jakby wpisałam w objects, nie wiem. I słuchajcie, słuchajcie, ten basen, to ja wam powiem, że średniawka. Czy ja go mogę y, usunąć? Młoteczkiem i dostaniemy jakiś hajs? Tak. Ojej, drzewo usunęłam, ale to co? Dobra, ja usuwam ten basen, bo to jest bez sensu, że on jest taki mały, a przynajmniej zarobimy trochę pieniędzy. A jak się kiedyś, kiedyś w przyszłości dorobimy, no to na pewno jakiś basen im tutaj postawa-, postawimy. Mamy tysiąc pięćset simoleonów i ja tak myślę, co jeszcze moglibyśmy im kupić, żeby im się dobrze tutaj yy, żyło. Okej, oni mają telewizor, co prawda kanapa to jest taka średniawka. To łóżeczko ja zawsze sobie przestawiałam tutaj, z tego co pamiętam, jakoś tak, w każdym bądź razie. Gdzie ja jadę? Gdzie ten ekran mi jedzie? Czekaj, tą zasłonę to weź mi usuń. Lustro, lustro usuń, bo mamy tutaj w łazience lustro, a przynajmniej się dorobimy trochę kaski. Tutaj sobie postawimy. I ja bym im, moi drodzy, zakupiła kanapę. Słuchajcie, ledwo co wlazłam, to zamiast grać, to ja już robię przemeblowania. Ej, uwielbiałam ten fotel. Ja cię sunę. Jakie wspomnienia znowu. Kurczę, kocham Simsy. Kocham Simsy, kocham E A App za to, że możemy znowu w nie sobie tutaj pograć, bo ja nie miałam tej edycji takiej, którą można było kiedyś pobrać za darmożkę. Jakoś tak, słuchajcie, to przegapiłam, pamiętam. Dobrze, weźmy im jakąś kanapkę, żeby oni mogli usiąść więcej niż tylko jedna osoba, wiecie o co chodzi. Tylko co im by tutaj dać? Oddajmy taką w kwiaty. Ja wiem, znowu robię miszmasz, ale myślę, że tak y, dogłębniej zajmiemy się tym, y, cały czas to jest altem, zajmiemy się tym, jak oni już będą mieli może jakąś większą ilość pieniążków. Czekajcie, może taką potrójną bym im dała. Tak, a tą usuniemy. Tylko czy mi się to tutaj zmieści teraz, jak oni tutaj siedzą? No nie, oczywiście, że nie. Dobra, cofnij. Gdzie jest się cofa? Jak się cofa?
O, tu się cofa, tak? Tak. To postaw mi tą. Dobra. I na razie, słuchajcie, wygląda to y, tak, aczkolwiek może byśmy te krzesełko tutaj i sobie jeszcze to jedno y, dodali. Nie podłogi, nie, nie, nie. Krzesło chcę. Krzesło. Obróć się, okej. Czy dobrze ja to zrobiłam, to krzesło? Czy to muszę bardziej? Ja nie wiem, czy to będzie działać, to krzesło. Tak chyba się nie dopasowywuje do tego stolika. Trudno. Trudno, trudno. Mamy dwa tysiące, a młody jak się czuje? Młody chce pęcherz. No to słuchaj, idealnie. Idealnie weź go sobie tam. No i tutaj już możemy, zobaczcie, tutaj już możemy myszką obracać, możemy przybliżać tak mega, mega blisko tych simów e, widzimy. Także dajcie znać w komentarzach, czy chcielibyście, bo teraz myślę, że no kilka, myślę, że w tą dwójkę teraz chciałabym się troszkę pozagrywać. Ja wiem, że czwórka odeszła na plan taki dosyć mm, daleki. Mam nadzieję, słuchajcie, że nie będziecie na mnie nie z tego powodu źli, ale ja bym chciała troszkę teraz pograć w dwójkę, żeby sobie to wszystko przypomnieć. Możecie mi dać znać w komentarzach, jeżeli macie ochotę, czy chcecie, żebyśmy sobie tutaj trochę to życie tych naszych biedaków rozwinęli, czy po prostu co odcinek chodzić do innej rodzinki. Dajcie mi znać, bo jestem naprawdę bardzo, bardzo ciekawa. Młody się już tak, wysiusiałeś się, pokaż, tak, wysiusiałeś się, no i ty tam jesteś w sumie, opróżnij to. I on nie ma, on ma tutaj tylko te cymbałki. Może wiecie co? Może byśmy mu kupili jakieś zabawki. Jak to tutaj jest z tymi pokojami, bo ja to też tak, słuchajcie, średniawka pamiętam. Nie, ja nie chcę salon. O, tutaj jest dla dzieci. O, ten króliś taki. Ej, a tego nie znam, tego misiaczka. Dobra, postaw. Jezu, ja cały czas z tym altem. Taki misiaczek. O, ta kuchenka. Ja cię... Dobra, on tutaj będzie miał taki, powiedzmy, w tym naszym, powiedzmy, saloniku. Taki kącik. Ja wiem, tutaj też możemy już fajnie sobie zmieniać kolorki. Zobaczcie, pięknie, wszystko ładnie. Ale ja myślę, że zrobimy to wszystko takie kolorowe. Koszt aktualizacji, czyli przemalowanie kosztuje piętnaście simoleonów. No i czekaj, a do ej, tego nocnika też nie znam, czyli ja no nie miałam widocznie wszystkich dodatków na to wychodzi. Tutaj damy ten stoliczek. Też pamiętam, że zawsze go tutaj kładłam w sypialni. Okej. I może byśmy mu łóżko zamienili. Po ile to jest? Czekaj, trzysta? O, takie ładne. Tego też nie pamiętam. Na razie postawię to łóżko tak, bo ona i tak będzie spała z tej strony, no bo nie ma kto tam, słuchajcie, z nią spać. <laughs> Na ten moment.
Może takie białe damy. O, nie pamiętam tego łóżka totalnie, więc to jest z jakiegoś dodatku, którego ja nie miałam. Dobra, no także młody ma się czym bawić. Niech on się idzie tutaj bawić się klockami, potem sobie poszkicować. Balbinka sikania i Balbinka by mogła sobie tutaj poćwiczyć malowanie. O, motylki, a my możemy coś z nimi? Oglądaj ptaki. Poczekaj, łap owady, łap owady. Ej, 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 ej. Zajmowanie się muzyką i tańcem jest bardzo ekscytujące. To była świetna zabawa. Dobra, a Balbina gdzie ona zapierdziela? Po te owady? No nie, ej, ale super, witaj, nazywają mnie panem Humble. Jestem tu, aby wręczyć ci wspaniały dar. Zawartość tego pudła olśni cię, to chyba komputer, nie? I zachwyci. Otrzymujesz to z powodów zbyt poważnych, aby o nich mówić. Otwórz to, jeśli masz śmiałość. Otwórz to, powiadam. Dobrze, no facet, poczekaj chwilę, bo ja łapię owady. Proszę tu na mnie presji żadnej nie wywoływać. Łap motyle, kop w poszukiwaniu. Ej, kop w poszukiwaniu, poczekaj. Bo ja chyba się nigdy tą w dwójce nie zajmowałam. W ogóle dwójeczka, tak jak już mówiłam, dwójka, jedynka to jest totalny przeskok i naprawdę wiele, wiele smaczków można tutaj zobaczyć. Łap motyle. Witaj, jestem członkiem klubu ogrodników. Czekajcie, pomyślałam sobie, że wpadnę, by przekazać Ci kilka informacji o naszym klubie. Możemy dokonać oceny Twojego ogrodu. Nie mamy. <laughs> Balbina właśnie złapała owatożuk. Dobra, i co z tym? Co z tym możemy? Możemy gdzieś to... Przynośmy pojemnik. I to są te owady? A to nie. Tu jest kolekcja owadów. No dobra, to możemy sobie to powiesić na ścianie. No powieśmy. A ogródkiem to jak to się tutaj zajmowało? Wiecie co, ja byłam dzieciakiem, jak ja grałam w dwójkę. Tak samo jak w jedynkę i ja się tak nie zajmowałam takimi różnymi rzeczami. Po prostu grało się, żeby tam stworzyć, wiecie, znaleźć męża, stworzyć dziecko zrobić i tak dalej. Na trójeczce oczywiście zawsze się cisnęło, <laughs> bo jakby inaczej. I, i nie wiem, chyba się nie zajmowałam nigdy takimi rzeczami jak ogród i tak dalej. I mogę, słuchajcie, nie ogarniać. Tutaj mamy jakąś konewkę. Dobra, a takie rośliny właśnie o ogrodnictwo. A widzicie, to tutaj mamy takie poletka, tak? Oho, dobra. To jest zraszacz ogrodowy. Jeden i dwa zróbmy. I a jak ja tu mogę coś posadzić? Gdzie ja mam kupić te roślinki? Tu mamy, co to jest? Ambrozyjne drzewo pomarańczowe, ale to mamy za tysiąc dwieście, to nie. Tu mamy szklarnię, możemy zrobić. A gdzie się kupuje nasionka?
No czekajcie, przejdźmy do trybu życia. Czy, o właśnie, użyźnij wszystko, użyźnij. Ja też dużo dwójki oglądałam u Oski, u Asi i ona też, pamiętam właśnie teraz, że ona się zajmowała tym ogrodnictwem. Użyźnij wszystko, torba nawozu, użyźnij wszystko, torba nawozu. Ej, może fajnie by tutaj było się pozajmować tym e, ogrodnictwem, co myślicie? Żuki złapaliśmy, okej. Jeszcze coś tam łapiesz? No dobra, to łap. Co na? Gonią mnie pszczoły. O nie, najgorzej. To czekaj, chodź no tutaj, użyźnij mi to. Użyźnij wszystko. Mam nadzieję, że nic jej się, słuchajcie, nie stanie. Kiedy ona się zorientuje w ogóle, że jest w ciąży? Młody, jak tam się czuje? Głód i energia. Dobra, to sobie ogarniemy ten ogródek, a tu nie mamy tego krzesełka. Dobra, to jeszcze krzesełko dla młodego. Patrzcie to, no. Same wydatki, same wydatki. A gdzie to te krzesełka można kupić? Czy to będzie w jadalni na przykład krzesło? O, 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 o. O, to ja zawsze dawałam to, ale widzę, że tu jest jakaś taka nowość, której ja nie znam. Takie po prostu drewniane krzesełko. Dobra, dajmy tutaj. To musi być właśnie z jakiegoś dodatku, to, bo to jest to samo, co, co to łóżeczko. Dobra, z różowym napisem. Dobra, już słuchajcie, za to zapłaciłam, więc niech będzie. Z różowym, trudno się <laughs> mówi, żyje się dalej. Ej, jak ładnie ona to nawozi, użyźnia, czy co ona tam, słuchajcie, robi. Natura to hobby, którym coraz bardziej interesuje się Balbina. Teraz można rozmawiać z innymi simami o tym. Okej, super, cieszę się. Aha, dobra, to ty już wszystko robisz, to tutaj ci wykasuję. Zasiej wszystko, pomidory. Dobra. Zasiej, to czekaj, tutaj pomidory. O, jaką ma haczkę, taczkę, haczkę. Pomidory, a mogę coś innego? Jak, słuchajcie, może ona może tylko pomidory. Damian ma dzisiaj wolne. Skarć, a za co? Czemu go będziesz karć? O, przyjechał ze swoją lady. A dlaczego ona chce go karcić? Co on zrobił? No,
Rupika. Ifosho.
o co tej kobiecie chodzi? Bo ja albo czegoś nie zauważyłam.
Kenosha.
Dobra, Damian, mam nadzieję, że ty będziesz grzeczny.
Ifosho.
Weź, y, możesz to, poczekaj, nie, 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 nie. Idź sobie skorzystaj z toalety. Balbina, chodź no tutaj wsadź młodego do krzesełka, bo jego trzeba nakarmić. Ona jest, słuchajcie, już widzę, komfort jej spada, także wszystko musimy robić pomału. Tak, pizza, podaj, no ale dziecko najpierw nakarm, dziewczyno. Zaraz ty też zjesz pizzę. Spoko, no nie... Czekajcie, może muszę mu to odklikać, a on cały czas nawala, nie poszedł do tego stolika. Dobra, posadźmy go tutaj.
A ty byś mógł zawołać swoją dziewczynę na jedzenie. Jak to będzie teraz? Balbinka, Balbinka, ja wiem. Wypuść, daj but, podaj jedzenie mu. Czy ona też idzie? Tak, ona też się poczęstuje, więc super. I Balbinka so-, nie, Balbinka. Balbinka sobie też tutaj zje ten kawałek pizzy. W tym czasie sobie Błaszko zje. Ym, nie ty, Boże, no kobito. Chodź tu. Błaszko sobie zje tam, co tam ona mu dała, jakąś owsiankę czy coś. Ty pogadasz sobie tutaj ze swoją dziewczyną albo i nie i pójdziesz odrabiać lekcję, Balbina. Dobra, młody chce spać i sikać. To połóż go, słuchaj, tutaj do spania, jak zjesz. Okej. O, ta się będzie bawić misiem, Angelika. Jej, mamy to, mamy to, słuchajcie. Jest w ciąży. A czekajcie, a jak to teraz tu właśnie mamy to drzewo genealogiczne? I tutaj jest Sławomir Biedak, czyli ojciec właśnie chłopaków. I z tego, co pamiętam, to to dziecko, które ona jest w ciąży, to też będzie chłopcem. Tak mi się coś kojarzy. Dobra, a tu jeszcze były takie właśnie reputacja, zainteresowania, wspomnienia. Właśnie, to też chciałam sobie zobaczyć. Tutaj mamy Beata, Robert to chyba są rodzice. No i tutaj mamy Sławomir umarł. Ten sim był dla mnie tak ważny, nie mogę sobie wyobrazić dalszego życia bez niego, tylko czas ukoi mój ból. Damian rozpoczął, ok. Błażej przychodzi na świat, czyli Błażej też się urodził już po śmierci. To nie jest dzieciak tamtego. Ej, porzucenie pracy? Miło cię po... No to nie, no bo on, on najpierw umarł? No nie, no dobra, tak, no to Błażej jest jeszcze jego dzieckiem, no bo on mógł przed śmiercią jakby, yy, tak, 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 to Błażej jeszcze jest dzieckiem, bo nawet to było w drzewie genealogicznym, ale ten, co ma w brzuchu, to nie jest dzieckiem tego, tamtego. Hej, to kogo to jest dziecko? Ja już nie pamiętam. Połóż go spać. Możesz go tutaj włożyć, czy nie dasz rady? No dasz radę, bo on śmierdzi. Mm, kurczę, widzicie, ona się już kiepsko czuje. Czy to możesz... A to można tylko sprzątnąć, nie możesz do lodówki. Weź sobie kąpiel z bąbelkami, a nasz Damian odrabia lekcję. O, jakaś, słuchajcie, Daniela. Czy to odrobiłeś całe te lekcje? Wszystkie w sensie? Masz wszystkie procenty? Oczywiście, że nie. Posprzątaj tutaj. Balbina śmierdzi. Otwórz. No idź się wykąp, ale czemu ona mnie nie słucha? Weź kąpiel z bąbelkami. Balbinka, weź sobie kąpiel. Błażej to otworzy. Podarunek. No, no to mamy ten komputer. Ja tutaj zawsze stawiałam biurko, pamiętam, <laughs> jemu i on miał chyba ten komputer nawet.
Mm, mhm, jakoś tak to robiłam. Dobra, e, dobra, dobra. Czyli tak, lecimy dalej. Ty, tobie brakuje zabawy. Przyłącz się do Sima Angelika, pograjcie sobie. I chciałabym, żebyś sobie z nią tutaj na przykład trzymał za dłonie.
Shafa Sukobola.
Pocałuj. Pierwszy pocałunek. Zróbmy to, zróbmy to. Dobra, no dostaliśmy ten komputer. Myślę, że no nastolatkowi to się przyda. A jeszcze jak to tutaj jest, słuchajcie, a on też ma pracę, uliczny sprzedawca. Kariera to jest przestępcza. A jak to się tutaj sprawdza? Aha, tu jest, ile on ma. Stanie się dorosłym za dwanaście dni, okej. Dobra, zabawa mu leci, okej. Dobra, trzymają się za łapki. Zaraz będzie pierwszy pocałunek, a Balbinka się jeszcze kąpie, spoko. Ej, to są te filmiki. No tak, takie cutscenki. No, dawaj. Jest. <laughs> Oho, dobra. I takie samo jak przy Postaraj się dziecko, to też są właśnie takie y, cutscenki. I chyba przy narodzinach, nie? Jakoś tak coś mi się kojarzy. Dobra, ej, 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 bo za szybko ten czas. Pocałuj, weź, zsij twarz. <laughs> Zsij twarz, a Balbina? Balbina jeszcze sikania i od razu wyczyścisz toaletę, jak na matkę Polkę przystało. Błaszko sobie tam śpi, ale jest dziewiętnasta i on już... Kurczę, powiem wam, że będzie tutaj ciekawie. Witaj, kochanie, podobno Simowie w tym mieście szukają miłości. Przybywam, by pomóc. Dzięki moim zdolnościom wróżbiarskim potrafię znaleźć idealną parę dla każdego Sima. Sprzedaję także specjalny eliksir, który sprawi, że... Aha, czyli tu jest wróżka. Ej, może byśmy, słuchajcie, skorzystali. Tylko że ona jest tak zmęczona, widzicie? A że ona nawet mi tam nie dojdzie. Śpi w piżamce, już nie czyści tej toalety. Ty, już ci lepiej jest? To proszę cię, chciałabym, żebyś ty odrobił lekcję. Dobra, na razie tą wróżką się nie będziemy, słuchajcie, zajmować. Może jeszcze kiedyś będziemy mieć y, okazję. Y, odrób tę lekcję. Okej, i teraz... O, telefon, czekajcie, ktoś do nas dzwoni. Damian, chcesz się... O, no dobra, no chcę się wymknąć, spoko. Z tobą wszystko, moja droga. Super, przyjadę zabrać cię o godzinie pierwszej. Uhuhu. A czym ty przyjedziesz? Czym ty przyjedziesz, kochana? Ucz korzystać z toalety, braciszka. Która to jest dwudziesta pierwsza. Dobra, ty też sobie skorzystaj, a ty? Ty byś musiał sobie być jeszcze wykąpany. Hmm. Wykąp Sima Błażej. Dobra. Wyłącz to radio i ty, kochany, wiesz co, weź no mi się tutaj połóż w piżamce, bo ty zaraz uciekasz, uciekasz z domu. Chodź tutaj sobie, tu możesz na tym nie, chyba do, do tych starszych dzieci. Weź sobie tutaj szkicuj. Aha. No i zobaczcie, jak sweet, jak słodko. A Balbinka? Dobra, no Balbinka, Balbinka sobie odsypia. E, zaraz wstanie i poda też jakieś jedzonko. O, już wstała nawet. A ty masz tą pizzę, ona jeszcze się nie zepsuła? Nie. No dobra, no to sobie zjedz.
Przyjdziesz sobie tutaj oglądać film, na przykład może mm, komedia jakaś, kurczak. O tej godzinie to raczej horroru oglądać nie będziemy. A gdzie jest młodzieniec? Co ty robisz? A ty możesz oglądać tele... Nie, jesteś za mały na telewizję. Ojej, jemu znowu chce się spać. To weź mu daj butelkę tutaj. Nie, zmień pieluchę? To nie, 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 czekaj. Możesz mu tutaj dać butelkę? Nie? Przytul go. A wydawało mi się, że no przecież można im tak dawać na podłodze butelkę, prawda?
What's Oh,
Ucz chodzić, ucz mówić. Dobra, łaskotki, łaskotki, ucz mówić. Ej, no coś mi tutaj... Dobra, weź go... No nie, no bo trzeba go, słuchajcie, nakarmić. No to weź go, daj tutaj umieść w foteliku. Yy, daj butelkę. Opicka się już zepsuła, sprzątnij. I ty byś też musiała coś sprawdzić zapasy żywności, no tak. Bo tutaj się zamawia. Podaj śniadanie. Możesz zrobić naleśniki. Czy ty się najadłeś? Nie, no nie najadłeś się. Ej, w ogóle, ej, bo ona o pierwszej miała przyjechać, a to nie, przy... nie przyjechała, czy ja nie widziałam? Weź go tutaj posadź, umieść. Ale nie, bo to jest umyj butelkę. Nie, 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 nie. Jejku, mam trzy osoby w rodzinie i już średnio ogarniam, a co dopiero? Umieść go w foteliku. Yy, umyj butelkę i podaj jedzenie mu. Balbina, ty zjedz. A ty naszykowałaś tutaj? No tak. Zjedz i ty też. Ale jest czwarta ra- rano, ludzie drodzy. Pogadajcie sobie, pogadaj z synem, bo on chciał ci uciekać z domu, ale widzisz, ja nawet o tym zapomniałam. On chyba też przespał. Ale nie słyszałam żadnego baw się. Rzuć jedzeniem. <laughs> Nie słyszałam, żeby jakiś, słuchajcie, samochód podjeżdżał. Chyba że ten młody tak płakał, że po prostu nie słyszałam. Dobra, on jest zmęczony. Czy ty możesz użyć pieluchy? Dorośnij? O, to by nam bardzo pomogło. Dobra, Balbina, trzeba go wsadzić tutaj do kojca. A ty? Higiena, idź się wykąp. Wykąp się. Jak zjesz. Ale oni strasznie długo jedzą. Yy, zachowaj resztki, czyli ona to schowa do lodówki, okej. Posprzątaj, wyliż do czysta, <laughs> widzieliście to? Boże, jak ona się źle czuje. A tu możesz ten? Nabije ci się na tym rozrywkę? Posprzątaj. Weź, możesz wyczyścić? Wyczyść cię, proszę. I sobie skorzystaj z toalety i będziesz w miarę ogarnięty do e, szkoły. Wyczyść to. Wyczyść tą wannę, proszę cię. Okej, gazety przyszły. Ty byś... No czemu on mi nie chce wyczyścić tej wanny? Jezus Maria. Ty w ciąży będziesz, słuchaj, czyściła wannę, jak twój syn to może zrobić. No nie, ona też tego nie zrobi, bo ona chce spać. Ja nie mogę.
Ach, a co ona chce tutaj? Zasiać ziarno. Mogę i to, jak to się zaznaczało? Tak. Prawym przyciskiem myszy i bawić się w akuku, ale tylko jedną rzecz właśnie tak można mieć zaznaczoną. I mamy tutaj pielęgnuj wszystkie, podlej wszystkie, woda. Czekaj, bo... A ty już idziesz do szkoły. Dobra, kochani, myślę, że my sobie jeszcze tutaj ogarniemy... Boże, no ona nie da rady, wypuść tego Błażeja. On chce higienę, on jest brudny. No, jeszcze ten przewijak można, nie? I tam można go chyba wyczyścić. Kurde. Weź, um, podlej wszystkie te rośliny. Ona poszła spać tutaj do syna, no nie wierzę. Naprawdę jest ciężko. O, jeszcze rachunki, no nie. A to? Kto to? Balbina. Też jakaś Balbina. Balbina, mokradło. Wstawaj. Wstawaj, wstawaj. A to podlewa to. Dobra, czekajcie, no bo my mamy ten zraszacz, rzeczywiście. To może ja nie powinnam tego już podlewać? Pielęgnuj wszystkie, pielęgnuj. Zasiej wszystko, pomidory, no zasiej. Będziemy mieć, słuchajcie, na razie same pomidorki. Ona idzie spać. Dobra, słuchajcie, no słuchajcie, słuchajcie, i wszystko jest usyfione i wszystko jest brudne. Niech ona idzie spać, a ja będę kończyć ten odcinek. Jest troszeczkę krótszy niż zawsze, ale jestem bardzo ciekawa, <laughs> co mi napiszecie właśnie na temat, czy dalej gramy tutaj u Balbiny i wiecie, poczekamy sobie na poród i tak dalej, czy jednak przejdziemy się do jakiejś innej rodzinki i zobaczymy, co tam u nich słychać. Także dajcie mi koniecznie znać w komentarzach, a jeżeli odcinek Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie. No i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych odcinkach z dwójeczki. Trzymajcie się cieplutko i pa pa!